Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku trzy tematy. Chciałem rozpocząć od przesuniętego w czasie spotkania szefów dyplomacji Stanów Zjednoczonych i Rosji Marco Rubio i Siergieja Ławrowa, a także oddalającej się perspektywie spotkania w Budapeszcie, spotkania Trump-Putin. Co jest tego przyczyną, jakie są okoliczności geopolityczne, co to wszystko oznacza także dla bezpieczeństwa Europy, a może nawet przede wszystkim dla bezpieczeństwa Europy i jak wygląda właśnie ten kontekst geopolityczny. O tym w pierwszej części dzisiejszego odcinka. Część druga i trzecia będą poświęcone moim zdaniem bardzo nieodpowiedzialnym wypowiedziom polityków w Polsce. Przede wszystkim to jest podbijanie bębenka wojennego, no, absolutnie sprzecznego z polską racją stanu. I mamy wypowiedzi, które skłaniają i Niemcy, i Rosję do oskarżeń pod adresem Polski o wspieranie terroryzmu. To się dzieje niestety w okolicznościach coraz słabszej wiarygodności państwa polskiego na arenie międzynarodowej, zwłaszcza po 12 września bieżącego roku. No ale ta wypowiedź, którą omówię dzisiaj w drugiej części, wypowiedź ministra Radosława Sikorskiego o, no właśnie, aresztowaniu Władimira Putina na terenie państwa polskiego, pokazuje także podwójne standardy. Z jednej strony list żelazny dla Benjamina Netanyahu, czy gwarantowanie po prostu bezpieczeństwa, gdyby pojawił się w Polsce. Z drugiej strony, no właśnie, zapowiedź przejęcia samolotu rosyjskiego. Co to oznacza dla naszego bezpieczeństwa? Tak jak powiedziałem o tym w drugiej części. I część trzecia, ostatnia, ale nie najmniej istotna, to jest zawitanie do portu w Gdańsku chińskiego kontenerowca Istanbul Bridge. Bardzo ważne wydarzenie. Port w Gdańsku był jednym z zaledwie czterech portów, które właśnie chiński kontenerowiec płynący, który przypłynął przez trasę arktyczną, odwiedził. No i pojawiły się natychmiast głosy o tym, że Polska nie powinna współpracować gospodarczo z Chinami z wykorzystaniem północnej drogi morskiej, no bo tam są oczywiście także wpływy rosyjskie, jeżeli chodzi o północną drogę morską. Czyli na złość Putinowi mamy zrezygnować z rozwoju gospodarczego i przyczynić się do jeszcze większego wzrostu pozycji portu w Hamburgu, portu niemieckiego. No tak można odebrać słowa między innymi takich ludzi jak pan Stanisław Żaryn, były zastępca ministra koordynatora służb specjalnych, a zatem osoba nieprzypadkowa, osoba no, mająca znaczenie w poprzednim rządzie. Warto się przyjrzeć tego typu wypowiedziom i zadać sobie pytanie, Komu tak naprawdę te wypowiedzi służą. A jeśli Państwo będziecie chcieli nieco głębiej wejść w temat polarnego jedwabnego szlaku, znaczenia Arktyki, znaczenia północnej drogi morskiej, współpracy chińsko-rosyjskiej, właśnie jeżeli chodzi o północną drogę morską, to serdecznie Państwa zapraszam na mój wykład pogłębiony, na taki odcinek pogłębiony, który znajduje się na nowym, starym kanale, reaktywowanym kanale Akademii Geopolityki. Jest, można powiedzieć, już uruchomiony ten kanał. Możecie Państwo wejść na link, który znajduje się w opisie do dzisiejszego odcinka, także w komentarzu. I zachęcam oczywiście Państwa do subskrypcji także drugiego mojego kanału Akademia Geopolityki Leszka Sykulskiego, gdzie znajdziecie Państwo wykłady popularno-naukowe, pogłębiające także tematykę prezentowaną w podcaście geopolitycznym. Zachęcam oczywiście niezmiennie do subskrypcji tego głównego kanału, do komentowania, do lajkowania, do udostępniania linków w mediach społecznościowych i do wspierania obu kanałów. Przechodzimy do pierwszego tematu. 21 października 2025 roku amerykańska telewizja CNN poinformowała, że w najbliższym czasie nie dojdzie do spotkania szefów dyplomacji Stanów Zjednoczonych i Federacji Rosyjskiej, Marco Rubio i Siergieja Ławrowa. No, tym samym może to oznaczać, że maleją nieco szanse na szybką organizację szczytu spotkania Donalda Trumpa z Władimirem Putinem w stolicy Węgier, w Budapeszcie. To nie jest tak, że szczyt został odwołany, no, wręcz odwrotnie, jest jasna zapowiedź, deklaracja nie tylko samego Viktora Orbana, Petera Szijjártó, szefa węgierskiej dyplomacji, no ale także samego Donalda Trumpa, który zapowiedział po rozmowie telefonicznej z Władimirem Putinem, która się odbyła 16 października bieżącego roku, że dojdzie do spotkania przedstawicieli Stanów Zjednoczonych i Rosji na wysokim szczeblu, no i w perspektywie także kolejnego spotkania z prezydentem Rosji. Natomiast to się oddala. Pytanie, dlaczego tak się dzieje? Skąd te turbulencje? Nie sposób nie wiązać różnego rodzaju faktów, bo trzeba jasno powiedzieć, że wybuchł właśnie w tym tygodniu, w poniedziałek wieczorem, wielki pożar w węgierskiej rafinerii należącej do koncernu MOL w mieście Százhalombatta, która, no i to może być, no to jest naprawdę duże uderzenie, jeśli chodzi o system zaopatrzenia w paliwa nie tylko Węgier, ale także całego regionu. Trzeba jasno powiedzieć, że tutaj zagrożona jest także Serbia, jeżeli chodzi o te kwestie energetyczne, natomiast już są podejrzenia, że mogło dojść do jakiegoś sabotażu i to jest być może, to przez część komentatorów także na Węgrzech jest to wiązane z perspektywą organizacji szczytu Trump-Putin. W tym kontekście podnoszone są głosy, że Węgry nie są miejscem bezpiecznym na organizację tego typu spotkania i tak dalej. No, to oczywiście jest kwestia dalszych wnikliwych badań, jakie były przyczyny tego wielkiego pożaru w tej rafinerii. Natomiast no, nie sposób nie wiązać tych dwóch czynników, tych dwóch wydarzeń, czyli perspektywy organizacji szczytu Trump-Putin w sprawie zakończenia wojny na Ukrainie i takiego wielkiego pożaru. Czy to przypadek? No, nie wydaje mi się. Nie wydaje mi się, ale oczywiście trzeba poczekać na konkrety, trzeba poczekać na dowody. Natomiast no, jest to bardzo zagadkowe, delikatnie, delikatnie mówiąc. Natomiast wracając do kwestii samego spotkania Rubio z Ławrowem, pytanie, dlaczego teraz nie dojdzie do tego spotkania. Po pierwsze, uruchomione zostały bardzo duże siły polityczne w samej Unii Europejskiej wśród lobby prowojennych, całego tego lobbingu prowojennego, który jest w Europie, nie tylko w Unii Europejskiej, ale także, a może nawet przede wszystkim w Wielkiej Brytanii. Nie da się nie zauważyć, że jest pewien dysonans, delikatnie mówiąc, jeżeli chodzi o kwestię, taki dysonans poznawczy, jeśli chodzi o kwestię wojny na Ukrainie w otoczeniu Keira Starmera i w otoczeniu Donalda Trumpa. Jakby oba ośrodki decyzyjne zupełnie inaczej patrzą dzisiaj na wojnę na Ukrainie. Dla Wielkiej Brytanii jest to kwestia egzystencjalna, egzystencjalna w sensie osłabiania Rosji. Dla Stanów Zjednoczonych to jest element znacznie szerszej gry. To jest, no i to niestety także rzutuje na pewne rozbieżności, czy też inne podejście tych państw do tego konfliktu. Wielkiej Brytanii zdecydowanie zależy na przeciąganiu wojny na Ukrainie, na jeszcze większym osłabieniu Rosji niż do tej pory, chociaż no oczywiście trzeba też jasno powiedzieć, że oprócz tego, że Rosja jest w niektórych aspektach osłabiona, no to w innych aspektach jest znacznie silniejsza niż była w roku 2021, jeżeli chodzi o zdolności wojskowe, jeżeli chodzi o system decyzyjny, system świadomości sytuacyjnej, jeżeli chodzi o produkcję dronów, jeżeli chodzi o doświadczenie bojowe żołnierzy, podoficerów, oficerów, całych sztabów i tak dalej, i tak dalej. To też trzeba umieć wypośrodkować te wszystkie kwestie. No i Rosja oczywiście na froncie wygrywa. No owszem, nie są to jakieś wielkie zdobycze terytorialne na dziś, no ale to 20% terytorium Ukrainy jest okupowane, a nie na odwrót, więc Ukraina tej wojny nie tylko nie wygrywa, ale ją bardzo dotkliwie przegrywa i kończą się uzupełnienia, kończy się rekrut ukraiński, no i to powoduje różnego rodzaju nerwowe reakcje w Londynie, także w innych stolicach, takich jak Berlin czy Paryż. Stąd cała koalicja chętnych, prawda, i próba przeciągania tej wojny. Trump patrzy na to zupełnie inaczej. Patrzy na to w sensie oczywiście transakcyjnym. To nie jest człowiek, który jest gołąbkiem pokoju. Mówiłem o tym wielokrotnie. Natomiast też trzeba jasno powiedzieć, że To nie jest zwycięstwo Donalda Trumpa na tym etapie. No, trzeba tutaj jasno powiedzieć, że spotkanie odwołał sam Siergiej Ławrow. Dopiero później Biały Dom wydał takie oświadczenie, że tego spotkania Rubio-Ławrow nie będzie. I to jasne, to nie wygląda dobrze dla Trumpa. No, tak naprawdę patrzmy na jego zapowiedzi z kampanii wyborczej. Patrzmy na te, już pomijam jakby kwestię zakończenia wojny w 24 godziny, bo to było kompletnie nierealne, no ale patrzmy na te ostatnie miesiące, od 20 stycznia 2025 roku, od chwili, kiedy Donald Trump został zaprzysiężony na 47. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Jakby stanowisko Rosji jest znane. Jest znane od grudnia 2021 roku. Przedstawił je MSZ rosyjski. Tu się nic nie zmienia, mówiąc o konieczności usunięcia historycznych przyczyn wojny na Ukrainie, to jak mantrę powtarza to Siergiej Ławrow, <clears throat> no ma na myśli neutralizację Ukrainy, przekreślenie członkostwa w NATO, demilitaryzację tego państwa, usunięcie obecnego systemu politycznego na Ukrainie, czy zmianę tego systemu politycznego i tak dalej, i tak dalej. Te kwestie są znane, to nie chodzi, to nie jest wojna o Donbas, tak? To też musimy znać proporcje, jakby tu nie chodzi o Donbas, tu nie chodzi o taki czy inny obwód. Oczywiście na szczeblu negocjacji pokojowych, rozejmowych takie elementy wchodzą w grę, natomiast tu nie chodzi o to, tu chodzi o całą zmianę architektury bezpieczeństwa w Europie Wschodniej. To jest istota gry. Jeżeli Donald Trump zapowiadał pokój, zapowiadał rozwiązania systemowe, no, a ich nie ma, no to też świadczy o słabości przywództwa, o słabości przełożenia, no można powiedzieć, pytanie, czy prymatu amerykańskiego, na pewno pewnej dominacji amerykańskiej w sprawach gospodarczych nad Europą, jeżeli chodzi o sprawy polityczne. Tego przełożenia bezpośredniego widać nie ma. Amerykanie oczywiście chcą pobudzać swój przemysł zbrojeniowy, chcą zakupów europejskich w Stanach Zjednoczonych, no ale pewnych rzeczy się tutaj nie da pogodzić. Albo Donald Trump jest skutecznym przywódcą, jest prezydentem pokoju, oczywiście to wszystko w cudzysłowie mówię, i jest w stanie wymóc na sojusznikach europejskich zakończenie tej wojny na Ukrainie i przyjęcie takich, a nie innych rozwiązań, także narzucenie pewnych rozwiązań Ukrainie, no albo nie. I wojna toczy się dalej, będzie rozstrzygnięcie na froncie, rozstrzygnięcie niekorzystne dla Ukrainy. Oczywiście będzie to generować nowe fale migracji, będzie to generować fale przestępczości zorganizowanej, będzie to generować problemy finansowe. Polska już ma problemy finansowe w związku z pomaganiem Ukrainie. Widać to potężne zadłużenie państwa polskiego, no ale to są znacznie, znacznie szersze problemy. Natomiast tutaj też trzeba jasno powiedzieć, że wojna na Ukrainie jest elementem szerszej rozgrywki. Jak mówi pan profesor Jacek Janowski z Politechniki Warszawskiej. Jest to część wojny zintegrowanej, czy jest to wojna zintegrowana no, z całym konfliktem hegemonicznym, z całą zmianą architektury bezpieczeństwa międzynarodowego na świecie. I tak na to trzeba patrzeć. To nie jest autonomiczny konflikt, czyli to nie jest samodzielny konflikt, to jest element szerszej rozgrywki, tak jak konflikt na Bliskim Wschodzie, tak jak rywalizacja w Arktyce, tak jak rywalizacja wreszcie na Indo-Pacyfiku. To, co się dzieje dzisiaj w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, jest pewną wypadkową relacji między Waszyngtonem a Pekinem. I te relacje w ostatnich tygodniach uległy bardzo istotnemu zaostrzeniu. Mówiłem Państwu w podcaście geopolitycznym o decyzji Ministerstwa Handlu Chińskiej Republiki Ludowej ograniczenia eksportu pierwiastków ziem rzadkich. Mówiłem o odwecie amerykańskim w postaci zajęcia przez Holendrów chińskiej Nexperii i <clears throat> kolejne odpowiedzi chińskie. Już właściwie widać, że Holendrzy chcą powrotu do stołu rozmów, są dociśnięci do ściany, są w bardzo, powiedzmy sobie szczerze, niekomfortowej sytuacji między Waszyngtonem a Pekinem. Zresztą Polskę czeka dokładnie podobne wybory tak naprawdę geopolityczne. Polska dzisiaj również jest w pewnym geopolitycznym położeniu między Waszyngtonem a Pekinem, o czym niektórzy nie pamiętają. Myślę, że spora część establishmentu politycznego w Warszawie o tym nie pamięta. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że przede wszystkim dzisiaj establishment wokół Donalda Trumpa czeka na spotkanie z Xi Jinpingiem. Nie wiemy, czy do niego dojdzie w przyszłym tygodniu w Korei Południowej. Jeżeli do niego dojdzie na szczycie APEC, będę oczywiście Państwu to relacjonował, będę dla Państwa komentował. Na dziś jeszcze nie wiadomo, czy do tego szczytu dojdzie. Miałby być to jedno z trzech spotkań Trump-Xi Jinping czy Xi-Trump i kwestia unormowania relacji geoekonomicznych w skali całego świata, w skali globalnej, spojrzenia jeszcze raz na kwestię łańcuchów dostaw, na kwestię wymiany handlowej i tak dalej, na transfer wysokich technologii. I kwestia ceł, które jeżeli nic się nie zmieni, od 1 listopada wejdą właściwie stuprocentowe cła na towary chińskie. To będzie już taka naprawdę duża wojna celna, byłaby to duża wojna celna. I ta sytuacja absolutnie rzutuje na kwestię także relacji amerykańsko-rosyjskich, a zatem to, że ten szczyt w Budapeszcie nieco się oddala, jest wynikiem nie tylko sprzeciwu lobby prowojennego w Europie, części takiego lobby w Stanach Zjednoczonych, nie tylko słabości otoczenia Trumpa w tych kwestiach takich geopolitycznych, no ale także tej rozgrywki systemowej, tej rozgrywki strukturalnej, która dzisiaj się dzieje na świecie. No, tutaj Ukraińcy stali się zakładnikami rywalizacji wielkich mocarstw i trzeba mieć to na uwadze.
W ciągu ostatnich miesięcy bardzo uaktywniły się różnego rodzaju środowiska, ale także poszczególne osoby podbijające bębenek prowojenny w Polsce. Pojawiło się mnóstwo nieodpowiedzialnych wypowiedzi polityków z pierwszych stron gazet. Mówiłem o tym, szeroko komentowałem to w podcaście geopolitycznym, no ale trzeba też powiedzieć, że sytuacja międzynarodowa Polski cały czas się pogarsza. Właściwie z miesiąca na miesiąc. Polska jest ignorowana, jeśli chodzi o najważniejsze gremia międzynarodowe. Można mówić tutaj już o utracie sporej części wiarygodności państwa polskiego, zwłaszcza po tej wypowiedzi Marcina Bosackiego, wiceszefa MSZ-u na forum ONZ, gdzie wymachiwał tym zdjęciem ze zniszczonym domem mieszkalnym w Wyrykach, oskarżając Rosję o zniszczenie. Okazało się, że to sojuszniczy holenderski F-35 dokonał tego zniszczenia. Zresztą 3/4 członków ONZ, 3/4 państw świata uznawanych na arenie międzynarodowej nie poparło oświadczenia państwa polskiego i to jasno pokazuje, gdzie dzisiaj Polska się znajduje. Polska była nieobecna 18 sierpnia na szczycie, no właśnie, szczycie Trump, liderzy Europy w Białym Domu. Polska była nieobecna w Sharm el-Sheikh, mimo że na przykład premier Viktor Orban był obecny i można tutaj naprawdę mówić bardzo wiele i podawać wiele takich przykładów pokazujących na marginalizację dzisiaj pozycji państwa polskiego na arenie międzynarodowej. W ostatnim czasie nasiliły się ataki Niemiec na Polskę, oskarżenia o sprzyjanie aktom terroru. Mówimy tutaj o zakazie ekstradycji jednego z Ukraińców podejrzewanego o udział w wysadzeniu Nord Stream. To na pewno nie przysłużyło się dobremu PR-owi państwa polskiego. I Niemcy, i Rosjanie, można powiedzieć, zacieśniają swoją współpracę w takim, powiedziałbym, na polu informacyjnym przeciwko Polsce. Zresztą decydenci państwa polskiego dają sami paliwo do tego. No i moim zdaniem niewątpliwie tutaj bardzo niekorzystnie wygląda cała sytuacja po kolejnych słowach Radosława Sikorskiego, wicepremiera i ministra spraw zagranicznych. Wyraził wątpliwość, czy Rosja zdecyduje się na lot prezydenta Władimira Putina w przestrzeni powietrznej nad Polską na szczyt w Budapeszcie. I tutaj powiedział między innymi, to jest cytat, nie możemy zagwarantować, że niezawisły sąd nie nakaże sprowadzenia takiego hipotetycznego samolotu na ziemię celem przekazania podejrzanego do Trybunału w Hadze. Myślę, że strona rosyjska to wie i dlatego jeśli ma dojść do tego szczytu, oby z udziałem ofiary agresji, to będzie to inna trasa. Koniec cytatu. No długo nie trzeba było czekać na odpowiedź rosyjską. Na konferencji prasowej Siergiej Ławrow powiedział, że Polska, cytuję, jest gotowa przeprowadzać ataki terrorystyczne. Koniec cytatu. W tym kontekście ataki przeciwko Rosji. Tutaj powiedział dokładnie Siergiej Ławrow, cytat: słyszałem, że Sikorski groził, że bezpieczeństwo samolotu prezydenta Putina lecącego w stronę Budapesztu na szczyt z Trumpem w przestrzeni powietrznej Polski nie byłoby zapewnione. Koniec cytatu. No i tutaj przypomniał, że polski Polski sąd właśnie podjął decyzję o niewydawaniu stronie niemieckiej Wołodymyra Żurawlowa, osoby Ukraińca podejrzewanego o udział w sabotażu gazociągów Nord Stream i Nord Stream 2. No i w tym kontekście to oczywiście jest wykorzystywane teraz przez stronę i niemiecką, i rosyjską do oskarżeń przeciwko państwu polskiemu o sprzyjanie terrorystom, o właśnie jakieś takie plany tego typu, prowokacji. Niewątpliwie nie służy to Polsce na arenie międzynarodowej, nie ma co do tego żadnych wątpliwości, tym bardziej, że minister Radosław Sikorski, w ogóle MSZ, no, stosuje podwójne standardy. Trzeba jasno powiedzieć, że były zapewnienia, można powiedzieć, takiego listu żelaznego nietykalności premiera Izraela Benjamina Netanyahu, który były takie plany, aby przybył na uroczystości wyzwolenia obozu Auschwitz i miał mieć zapewnioną nietykalność i jakby tutaj można powiedzieć, nie miał nic do gadania Radosław Sikorski, jeżeli chodzi o Międzynarodowy Trybunał Karny w Hadze. Natomiast no, tutaj widać podwójne standardy. W strefie Gazy zginęło ponad 20 tysięcy dzieci, na Ukrainie nieco ponad 700. No jest ogromna, ogromna różnica w traktowaniu cywilów, w ogóle w prowadzeniu działań wojennych i tak dalej, w podejściu do pomocy humanitarnej. Można mnóstwo wymieniać, prawda, tych przykładów, natomiast widać te podwójne standardy, widać tę hipokryzję i Radosława Sikorskiego, i innych polityków w Polsce, innych polityków w Warszawie. Tego typu działania, które no, wskazują na jakąś formę właśnie zatrzymania prezydenta Rosji, no miałyby daleko idące skutki, łącznie z groźbą wojny, po prostu wejścia w wojnę z Federacją Rosyjską. Wiemy, że Polska nie ma nie tylko żadnego interesu w wojnie z Rosją, ale jest do żadnej wojny w ogóle nieprzygotowana. I tego typu słowa trudno inaczej nazwać niż daleko, daleko nieodpowiedzialnymi. No to jest najdelikatniejsze słowo, które mogę tutaj użyć, najdelikatniejsze wyrażenie. Mówiąc wprost, no w mojej ocenie działania Radosława Sikorskiego, wypowiedzi na arenie międzynarodowej, wypowiedzi krajowe w sprawach polityki zagranicznej, no po prostu są sprzeczne z polską racją stanu i sprzeczne z polskim interesem narodowym. 18 października 2025 roku do portu w Gdańsku wpłynął kontenerowiec o nazwie Istanbul Bridge, wysłany przez armatora z Singapuru, który dotarł do Gdańska wyjątkową trasą, bo trasą arktyczną, północną drogą morską. Tutaj trzeba wspomnieć o tym, że chiński armator Sea Legend w sierpniu bieżącego roku ogłosił, że uruchamia takie testowe połączenie kontenerowe z Chin kontynentalnych do Europy Północnej, które ma objąć także port w Gdańsku. I ta cała trasa to jest właśnie trasa arktyczna, przede wszystkim trasa arktyczna północną drogą morską. No i tak jak powiedzieli, tak zrobili. 23 Września bieżącego roku z portu chińskiego w Ningbo wyruszył tenże kontenerowiec. Załadunek odbywał się nie tylko w Ningbo, ale także w Szanghaju i w Qingdao, a rozładunek, porty rozładunku określono je jako cztery miejsca, czyli brytyjski Felixstowe, niemiecki Hamburg, holenderski Rotterdam i polski Gdańsk. W pierwszym porcie w Europie, czyli Felixstowe w Wielkiej Brytanii, ten kontenerowiec pojawił się 13 października. No i tutaj też trzeba powiedzieć, że według zapowiedzi cała podróż do Europy miała trwać 18 dni, no z uwagi na różnego rodzaju kwestie i klimat, i można powiedzieć atmosferyczne, klimatyczne i logistyczne. Nie udało się to, statek potrzebował 20 dni, no ale to i tak o wiele, o wiele szybciej niż tradycyjną trasą. No te tradycyjne trasy są dwie, albo przez kanał Sueski, no to jest tak mniej więcej 40 dni, albo no, wyprawa morska z Chin dookoła Afryki przez opływająca przylądek Dobrej Nadziei, no nawet do 50 dni. Dla porównania podróż drogą lądową, czyli tym korytarzem kolejowym, trwa około 25 dni. Włączenie portu w Gdańsku w Polarny Jedwabny Szlak, w tę trasę wymiany handlowej między Chinami a Europą jest ogromną szansą. Jest ogromną szansą nie tylko dla samego portu w Gdańsku, ale także ogromną szansą dla rozwoju gospodarczego Polski. No, wyjście na morze to jest okno na świat. Nie trzeba o tym mówić. Każdy, kto ma elementarną wiedzę na temat geopolityki, wie, jak istotną rolę w dziejach świata odgrywały właśnie trasy morskie, handlowe, jak istotny jest to krwiobieg gospodarczy, jeśli chodzi o trasy morskie i dostęp do wszechoceanu przez właśnie morze i posiadanie własnego portu jest ogromnym atutem na arenie międzynarodowej i to, że Gdańsk stał się jednym z czterech portów, do którego zawinął Istanbul Bridge, to jest ogromny, ogromny sukces. Natomiast pojawiły się natychmiast w Polsce głosy, które mówią o kontrowersjach związanych z tym, że żegluga na Oceanie Arktycznym jest ściśle związana z geopolityką, że statki handlowe, które kursują północną drogą morską, muszą korzystać z asysty lodołamaczy rosyjskiego koncernu Rosatom. No i to oczywiście pojawiło się mnóstwo takich głosów w Polsce. Jeden z tych takich bardzo charakterystycznych Państwu przypomnę. Ale zanim do tego dojdę, to chciałem wspomnieć o tym, że armator Sea Legend, ten chiński armator, powstał w bardzo istotnych okolicznościach. To znaczy powstał jako odpowiedź przede wszystkim jako na rosnące zapotrzebowanie na alternatywne trasy żeglugowe.
To się stało przed 3 laty podczas tego słynnego kryzysu na Morzu Czerwonym i właśnie kwestie globalnych zakłóceń łańcuchów dostaw. No i to jest poszukiwanie przez Chińczyków różnych alternatyw. Bardzo dobrze się stało, że Polska stała się elementem tej trasy. To jest ogromna, tak jak powiedziałem, szansa, no ale już pojawiły się głosy ludzi, członków partii, czy formacji politycznych, czy ludzi związanych z rządzącymi Polską formacjami politycznymi w ciągu ostatniej dekady, którzy zaczęli bardzo mocno kwestionować, czyli krótko mówiąc, zaczęli krytykować to, żeby towary z Chin były transportowane przez północną drogę morską także do Gdańska. I krótko mówiąc, z tych wypowiedzi wynika tak, że to Hamburg powinien być ostatnim portem. To jest ewidentna gra na Niemcy. No i proszę zobaczyć na jeden z takich wpisów, bardzo charakterystyczny wpis pana Stanisława Żaryna, byłego doradcy prezydenta Andrzeja Dudy, byłego zastępcy ministra koordynatora służb specjalnych Mariusza Kamińskiego, byłego pełnomocnika rządu Prawa i Sprawiedliwości do spraw bezpieczeństwa przestrzeni informacyjnej Rzeczypospolitej Polskiej. Obszerny, obszerny wpis, który Państwo widzicie teraz na swoich ekranach. No i jest, krótko mówiąc, szybka konstatacja pana Stanisława, że Polska jest wciągana w niebezpieczną współpracę. To jest cytat. Jesteśmy wciągani w niebezpieczną współpracę. No i oczywiście ten naczelny argument rusofobiczny, że jeżeli w ogóle tutaj rosyjskie statki udrażniają północną drogę morską, no bo Rosja posiada około 40 lodołamaczy, w tym ten o napędzie atomowym, no to wówczas Polska nie może się angażować, nie powinna się angażować we wchodzenie w taki międzynarodowy, globalny krwiobieg gospodarczy. No na złość Putinowi, no właśnie, odetniemy sobie dodatkowe źródła dochodu, odetniemy możliwość rozwoju portowi w Gdańsku. No to jest coś niewyobrażalnego. Widać było to zamknięcie granicy polsko-białoruskiej, jakie miało przyczyny. Przecież tu nie chodziło o żadne ćwiczenia Zapad 2021, bo granica z obwodem kaliningradzkim, gdzie również toczyły się były organizowane te manewry, była cały czas otwarta. Tu chodziło o uderzenie właśnie w transport kolejowy, właśnie w tę lądową odnogę, w ten tak zwany korytarz północny lądowy Nowego Jedwabnego Szlaku. No i widzimy, że pod naciskiem amerykańskim nie tylko Holendrzy się uginają, nie tylko Holendrzy idą na zwarcie z Chinami, ale również Polska jest eliminowana z tak wielkiej szansy cywilizacyjnej, z tak wielkiej szansy cywilizacyjnej podniesienia naszego poziomu rozwoju gospodarczego. Czyli krótko mówiąc, mamy nacisk nie na budowę mocarstwa gospodarczego, ale na szabelkizm, na budowę jakiejś iluzji mocarstwa politycznego, które będzie wygrażać wszystkim sąsiadom dookoła, Niemcom, Białorusi, Rosji, Ukrainie, Litwie, Słowacji, Czechom, no i oczywiście Chinom, jak już nie sąsiadowi, ale jednemu z najważniejszych dzisiaj państw świata. Również jakby biorąc pod uwagę wypowiedzi takich ludzi jak pan Stanisław Żaryn, który z niepokojem patrzy na wpływy chińskie w Europie i na świecie. Mówi o tych cały czas, no to jest jakaś obsesja właściwie o tych wpływach rosyjskich, jakby innych wpływów w Polsce nie było. To jest, no jak mówię, to wygląda wręcz na obsesję. No i krótko mówiąc, na złość Putinowi Polska ma, że tak powiem, przyczynić się do rozwoju Hamburga, bo to przecież Niemcy nie zrezygnują pod wpływem wypowiedzi pana Żaryna z tej cywilizacyjnej szansy, tylko Hamburg się będzie rozwijał, Niemcy będą się rozwijały gospodarczo, Niemcy będą korzystały na wymianie handlowej z Chinami, a Polska będzie izolowana. No i pytanie, w czyim interesie padają takie słowa, które wypowiada pan Żaryn? Odpowiedź zostawiam moim szanownym widzom i słuchaczom podcastu geopolitycznego. Dziękuję Państwu za uwagę.